Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Nysie bierze udział w tegorocznej czwartej edycji Biegu Erasmusa organizowanego przez Fundację Rozwoju Systemu Edukacji.
Celem imprezy jest promocja programu Erasmus+ oraz zdrowego trybu życia. Nyską uczelnię reprezentują studenci kierunków psychofizyczne kształtowanie człowieka oraz bezpieczeństwo wewnętrzne w składzie czteroosobowym.
Tegoroczna czwarta edycja e-biegu odbywa się w nieco innych warunkach niż zazwyczaj. W tym roku zmieniła się forma rywalizacji. Dystans 10 km zamienia bieg godzinny. Studenci, zawodnicy biegu biegną po wyznaczonej trasie przez godzinę czasu, zapisując wynik w aplikacji Endomondo, a następnie przesyłają ją do organizatora wydarzenia. Trzymamy kciuki za trenerów z Nysy!
Trzymamy kciuki za trenerów z Nysy.
3, 2, 1, start!
Mateusz Łabys, miło mi. Jestem studentem trzeciego roku na kierunku psychofizyczne kształtowanie człowieka. Wrażenia super. Praktycznie nie odczułem tego biegu, <laughs> ponieważ na co dzień trenuję bieganie już od kilku lat. Myślę, że wydarzenie oczywiście na plus. Pogoda troszkę nie dopisuje, ale ogólnie wszystko wyszło super.
Jan Olejniczak, bezpieczeństwo wewnętrzne, drugi rok. Dystans tutaj niezbyt daleki, bo 15 minut biegu, także nawet się nie dało zmęczyć za bardzo. Przyjemna pogoda, wszystko super.
Nazywam się Celina Przybytkowska i studiuję w Nysie na kierunku psychofizyczne kształtowanie człowieka o profilu trener personalny. Biegło się bardzo fajnie, pomimo deszczowej, zimnej pogody. Moim zdaniem ogólnie inicjatywa biegu bardzo fajna i myślę, że w przyszłych latach też powinno być to powtórzone.
Dzień dobry, ja jestem Julia Zuchowska z kierunku psychofizyczne kształtowanie człowieka. Z pewnością bardzo męczący bieg i w deszczu, ale dałam radę, jestem zadowolona. Zachęcam wszystkich do biegania i do uprawiania aktywności fizycznej.